W zasadzie nie wiem, czy to jest dobra wiadomość, czy zła, czy po prostu stwierdzenie faktu, ale fakt faktem, że pokolenie 30+ jest pokoleniem singli. Coraz trudniej wchodzimy w stałe związki, coraz trudniej nawiązujemy relacje. Wolimy sobie pożyć w jednoosobowych gospodarstwach domowych. Taki znak czasów, z czego to wynika i jaka będzie nasza przyszłość. Między innymi o tym porozmawiamy z doktor Joanną Heidtman. Dzień dobry, słyszymy się? Słyszymy się.
Dzień dobry, dzień dobry.
Joanno, czy możesz powiedzieć, ile trzeba mieć lat, żeby móc nazywać się singlem?
No nie, wiek tutaj akurat nie ma znaczenia. Naprawdę można być singlem takim dość młodocianym, czyli jeszcze ciągle w poszukiwaniu związku, relacji, może nawet z jakimiś marzeniami o rodzinie i małżeństwie. I można być singlem już całkowicie po 50, choć to zupełnie inny singiel, który na przykład ma za sobą już doświadczenia takie, które powodują, że już niekoniecznie marzy o odtwarzaniu tej sytuacji, która była wcześniej, czyli na przykład są single po rozwodach.
A czym się różni singiel Anno Domini 2020 od singla jeszcze sprzed 20 lat, czyli z roku 2000 na przykład?
To jest świetne pytanie, bo on się rzeczywiście różni. Trochę, nie chcę powiedzieć, że stało się to normą, ale na pewno pewna taka akceptacja społeczna, czy też po prostu ten fakt, że są osoby w związkach, są osoby w małżeństwach i są single, jakoś jest bardziej akceptowany. Oczywiście to zdecydowanie bardziej dotyczy dużych miast i tego typu społeczności. To jest singiel, który jest już taki pewny siebie, nie czuje się jakoś gorszy, ma swój pomysł na życie. Dobrze czy niedobrze, może i niedobrze, ale okrzepł trochę w tym singielstwie i nawet taki się czuje dość usatysfakcjonowany z tego stanu. Też nie ukrywam, że no słuchajcie, kultura i też nawet rynek temu sprzyja. Tak? Dzisiaj się sprzedaje wiele mieszkań o wielkości 25 czy 30 metrów, mając na myśli właśnie to, że to jest całkiem taka poważna grupa, która ma swoje potrzeby i ona będzie istniała.
Czyli 20 lat temu mieliśmy stare panny i starych kawalerów. Dzisiaj mamy singli, bo zmienił się nasz stosunek po prostu do osób, które bardzo często chcą żyć samotnie. Właśnie, single częściej z wyboru czy no, z powodów losowych?
To jest, że tak powiem, podchwytliwe <laughs> pytanie w takim znaczeniu, że nie wiemy, to znaczy zawsze są dwie odpowiedzi, jedna dobrze brzmi, a druga jest prawdziwa, tak? <laughs> Można deklarować to, że to jest absolutnie z wyboru, ale tak naprawdę gdzieś tam pod spodem jest oczywiście, myślę, że we wszystkich jakieś pragnienie bycia w głębszej relacji niż doraźna z drugą osobą. A może być tak, że ludziom się wydaje, bo to często też słyszę od tych 30-letnich albo troszkę mniej letnich singli, że no tak się ułożyło. To nie jest tak, że się układa. To jest trochę takie oddawanie odpowiedzialności za swoje życie. To nie jest do końca, że się układa. Po prostu inne rzeczy są w naszej codzienności. Proszę zobaczcie, że często jest tak, że te osoby deklarują, że chciałyby być w związku, ale to, co jest na co dzień, to na przykład zajmuje ich głównie, nie wiem, praca, ich hobby, przyjaciele, znajomi. To jest ich codzienność i to się doraźnie staje ważniejsze.
Czy to znaczy, że
No a potem z kolei to prowadzi do tego, że mi no tak się ułożyło. To nie jest prawda.
singiel jest egoistą, bo myśli tylko o sobie i swoich przyjemnościach? Czy po prostu właśnie jest odpowiedzialny i nie chce obciążać swoją osobą drugiej osoby?
Znaczy bardzo bym chciała, żebyśmy jednak tak nie myśleli normatywnie, czyli oceniająco, prawda, że singiel jest jakimś egoistą w większym stopniu niż każdy z nas jest egoistą. Natomiast ja patrząc na to też jako socjolog, psycholog społeczny, tak, muszę przyznać, że rzeczywiście nasza kultura obecnie zachodnia, ona jest kulturą indywidualizmu, niezależności, szukania swojego idealnego szczęścia, pewnego kultu młodości, żeby nie powiedzieć niedojrzałości, czyli rzeczy, które bardzo kłócą się z związkiem, z małżeństwem, z kompromisem, z niedoskonałością, z tym, że rezygnuję z czegoś. Tak, ci ludzie nie muszą być tego świadomi, ale w takiej kulturze są zanurzeni i to tak ich w tą stronę
Ciągnie.
kieruje.
Mhm.
No ale singiel może też być osobą, która niekoniecznie jest egoistą, ale może być rozczarowana. Rozczarowana na przykład wspomnieniem małżeństwa swoich rodziców, rozczarowana tym, jak wyglądają związki dookoła, bo umówmy się, ile takich związków w naszym otoczeniu widzimy, które są naprawdę szczęśliwe i w których sami byśmy się chcieli znaleźć, że czasem to życie w pojedynkę jest po prostu prostsze.
Mniej boli.
Tak, to Pani Agnieszko, to jest bardzo ważny punkt, bo rzeczywiście ja też analizuję tą pokoleniowość. Zauważcie, że znaczy dużo się mówi o tym, że to pokolenie X, tam Y, w każdym razie <laughs> młodsze istotnie, ono żyje inaczej i napatrzyło się, tak mówiąc kolokwialnie, na to, jak myśmy żyli, bo ja się do tego pokolenia no, starszego <laughs> zaliczam, jak te małżeństwa się sypały, bo z kolei jakbyśmy popatrzyli na statystyki, to w ludzi w naszym wieku, czyli ich rodziców, tychże singli, tych rozwodów i separacji, takich trudnych sytuacji małżeńskich jest bardzo dużo. Czyli to jest pokolenie, które się napatrzyło na rozpadające się te formalne związki swoich rodziców, na dużo cierpienia, na brak realnego partnerstwa, o którym oni marzą. I oni są sceptyczni, czy to jest rzeczywiście najlepszy pomysł na życie. To jest lękowe, bo to też do niczego nie prowadzi, ale tak jest. Ja rozumiem te lęki.
Joanno, sumując, będzie singli nam przybywało. Czy pandemia skieruje nas ku temu, żebyśmy jednak szukali tego ciepła i bliskości i komunikacji bezpośredniej?
Moim zdaniem będzie przybywało. Szukanie bliskości, widzicie, to jest pewne napięcie między szukaniem bliskości, czyli do czegoś, i lękiem przed tą bliskością i jej konsekwencjami. Ja myślę, że to jest właśnie to pokolenie singli, które ma taki wewnętrzny konflikt i ten lęk i obawa przeważa. Tak jak w pandemii dzisiaj dla nas wszystkich przeważa obawa niż pragnienie spotkania się ze wszystkimi bliskimi i tymi, z którymi się przyjaźnimy i których kochamy.